Mów coś.
Siemano widzowie. No, ja jestem kolegą Mikołaja. Jest on tu głównym youtuberem, ja jestem jego kolegą, miał ksywkę Patyk, najlepszą ksywkę na świecie. No widzowie, Patyk i kupię sobie dzisiaj jeszcze ledy. Patyk na pokoju, więc cicho. I ten, jeżeli wbijecie pod tym odcinkiem 30 łapeczek w górę, robię swój kanał Patyk. A jeżeli na kanale do końca miesiąca wbijecie 50, albo nie, 60 subskrypcji, to ja też zrobię swój kanał na serio, bo jeżeli wam się nie uda pod tym odcinkiem. No to niech ten Mikołaj coś w końcu powie.
No, i tak jak mówiłem, tak jak mówił mój kolega, <clears throat> też zachęcam Was do zostawienia subskrypcji i do zostawienia łapki w górę, ponieważ na 15 łapek w górę pod tym odcinkiem leci kolejny odcinek na ten kanał.
Teraz gramy właśnie w hokeja.
Więc tak, <clears throat> jak dwa razy wygramy na hokej, to otwieramy ten legendarny Star Drop i tą melodię.
A i będzie...
No, więc gramy.
Ja niestety widzowie nie będę otwierać, bo jak zawsze nie mam karnetu, bo... No bo nie mam, bo mam głupią ochronę rodzicielską i nie mogę nic kupować za pieniądze, no niestety. Takie coś powstało, niefajne. No ale trudno, co zrobić. Da się grać w Brawla, będę mieć wszystkich zadymiarzy. Super. Tylko w dłuższym czasie. No, więc... O kurde, o kurde.
Oczywiście my jesteśmy takimi <clears throat> głupkami. Ja pierdolę.
Mikołaj, szczególnie on. Bo ja na razie nie ujawnię jego imienia.
Dobra, jest 1-1. <clears throat>
Powiem wam tylko ksywkę. Patyk, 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 zwykły patyk. Po prostu patyk. No i strzelamy gola.
No.
No i tak leci. Wbijanie pucharków.
No i tak oto zdobyliśmy ten.
No.
No, więc widzowie, jesteśmy już na kolejnej grze. I po tej grze, jak wygramy, to po prostu otwieram.
Po prostu będzie... Nie wierzę.
Oczywiście teraz wygrywamy. Po prostu to jest nasza ten...
Po prostu nasze przegrywanie to jest nasza pasja.
Jezus, ej, ten was jest na cheatach, czy co?
Właśnie nie wiem, kurde. Ten poko też jest.
Ej, stary, on ciągle ma ulta. <clears throat> Więc tak, wygrywamy już 2-0.
Chyba, że ma ten gadżet. Czekaj.
Wygrywamy już, wygrywamy o kurczaki, przegraliśmy.
Przegrana. Chociaż nie, przegrana. Ale ten Bush ciągle ma ulta.
Ej, no co jest? Ciągle ulta ma. Dobra, dobra, stary, w tobie nadzieja.
Ten głupi Poco.
Koko, tak, Koko, widzowie, to jest nowy zadymiarz w ogóle. Koko. No, nowy zadymiarz.
Ja nie no, myślałem, że wpuści.
Ja też. Ej, no ten bas! Widzowie, więc wygraliśmy, więc teraz mamy utrudniony challenge. Musimy zagrać w koszykówkę.
Dobra widzowie, jeżeli przegramy...
To golisz się na łyso w kolejnym odcinku.
Nie. Nie! Ja specjalnie zapuszczam włosy.
No to golisz włosy na łyso.
Chłopie.
Stary, jakieś boty są, uwierz mi. Spoko.
Widzowie, jakby co to ma lokowane włosy.
Golisz się na łyso i...
Kiedy ja wciąż nie mógł zapuścić. Musimy to wygrać. O kurczę. Misiu ma kręćka. No nie wierzę.
Dobra, dobrze, że wykopnąłeś tę piłkę w ogóle.
Kopnąłem, wiesz, naprawdę. Widzowie, on jest spoceńcem, dlatego się nazywa Spocony Miko. Bo on ma chyba 30.
Kurczę, widzowie, prawie trafiłem.
I on widzowie ma konto od 2024 i tak szybko nabił tyle pucharków.
Uuuu.
Nie, ale stary, ale mamy challenge po tej rundzie? Jak przegramy?
No po tej. No po tej.
Aha.
Dobra, stary, zwróciłem już uwagę, musisz teraz... Okej.
Have a good day. Nie, nie.
Uuu, wygraliśmy. Czyli stary, w następnym odcinku, jeżeli pod tym odcinkiem będzie w 5 dni 50 łapek w górę, Krzysiu goli się na łyso.
Nie, nie. To nie nie mów mojego imienia, Litu.
Gramy w duo.
Chłopie, a ty też. Ty też jak już.
Dobra, jeżeli teraz przegramy oboje, golimy się na łyso na 0 lajków.
Nie, musimy mieć co najmniej trzecie miejsce, żeby się nie mógł.
No nie, nie, musimy mieć drugie.
A ci powiedział pierwsze, ci powiedział, że drugie.
Rozwalaj skrzynkę.
Kurde, boję się.
Dobra, stary, nie idź tam. Chodź, chodź. Boty. Boty, stary, boty.
Wiem.
Rozwalaj to.
Rozwalam.
Kurde.
O kurczaki.
Boty.
Dobra, rozwalaj, rozwalaj ich. O kurde, ten na nic stary dużo zadaje, wiesz? Dobra, już po.
No, kurczaczki. Grej, grej.
Dobra.
Dobra, wielkie starcie.
O kurde, stary, poczekaj na mnie, bo on ma trochę. Albo dobra, ładuj się w niego. Dobra, ale mamy drugie miejsce, więc w następnym odcinku nie golimy się na łyca. Przypominam wam, widzowie, żebyście kliknęli suba oczywiście i lajka.
No.
A teraz
Daj grę. Chyba.
otwieramy oto tą melodię.
Otwieramy Stardropa. Co będzie?
Odlotowy random najpierw stary i teraz legenda Star Drop. 3, 4.
I co? I co? I co się stało?
Gówno.
No mi też, z bardzo rzadkiego summonu.
Stary mi w ogóle Star Power do kruka.
Stary, a wiesz co mi w ostatnim, jak był ostatni jeszcze sezon, nie? To mi z legendy na końcu trafiło się to. To gówno. To. Już ci tu, gdzie to jest. Czekaj. No i teraz to. To, ten skin mi się trafi.
Ej, on jest dobry.
No mi się nie podoba.
No poczekaj.
Legenda.
Patrz.
Tak jeszcze przed tą rundą. Niech będzie, proszę.
Stary, on jest za 5000 błyskotek.
Jakaś... No ale ja bym wolała już to do końca tego.
A tam, stary, ty nawet nie wiesz, ile to jest warte.
On jest fajny.
Idź do Lombardu i. Widzowie, jeżeli pod tym odcinkiem będzie 10 lajków w górę, to ostatecznie robię od razu meple na 11 moc.
Idziemy do Lombardu i...
Od razu. Od razu.
Albo.
A teraz sobie przetestujemy właśnie tą murzynkę. I też na hiperkę chcemy ją ulepszyć. Więc no.
Dobra. Ja biorę tego gościa. Też mam na hiperce.
No oczywiście Dynamike najlepszy.
O kurde, stary, ja chyba muszę wyjść, bo ja nie chcę go. Jednak Jessie to Jessie. A na której ty masz tą melodię?
Na 12 stary z hiperką, nie?
Randze?
No, na 12 mocy, stary.
A randze.
No, na mocy 12, nie?
A ranga jaka?
11, nie?
O kurde, to jest 35.
No raczej powinniśmy wygrać. No idź. Kurde, cubów nie ma. Ja. Dobra.
Stary,
Też jakiś challenge. Tu musi być też jakiś challenge. Gdzie tu są cuby?
Dobra, stary,
Dobrze, że tu wyłączyłeś. Kurde, spadłem. Ale 35.
No dobra, tak ogólnie to już włączyłem nagranie, więc widzowie, <clears throat> widzimy się w kolejnej
Rundzie.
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 Rundzie. Ogólnie w dwoje stwierdziliśmy, widzowie, że zagramy sobie w... Jak to na imię? W zbiory klejnotów. Zbiory klejnotów, tak. Oczywiście w rankingowy oczywiście. Taka mapa.
No, nie wiem, kogo zabierzesz. Zabierz kogoś na hiperce. Daj, bo dwie sobie, no.
On ma hiperkę, nie?
No, ale hiperka do, no,
No, mam hiperkę, no, bardzo dużą.
No, do Oliego na pewno, ale hiperka do Oliego na pewno.
Widzowie, jeżeli każdy z was lubi Oliego, to zostawia teraz suba w tym momencie. Macie na to 3 sekundy.
A jeżeli lubi Jessie, to subskrypcja.
A jeżeli lubi
Jessie.
Żula Jose, to zostawia subskrypcję.
A czemu?
Znaczy lajka.
Dobra. A jeżeli ktoś jest ze szkoły, albo nie, albo nie.
Co ty gadasz w ogóle?
<laughs> Nie wiem.
Albo jak ktoś jest z szkoły SP5, to serdecznie bardzo pozdrawiam.
Ale nie, nieważne w jakim mieście, po prostu w SP5 nas ogląda, to musi w tym momencie napisać komentarz i subskrypcję.
Komentarz lubięogórki.pl. Bo jak nie napiszę, to przyjdzie do niego ogórek. I zacznie go w ogóle jakoś bić.
I widzowie, nigdy nie przywołujcie duchów, nie?
Nie, nigdy nie przywołujcie ogórków, widzowie.
Ale duchów też, bo się posracie. A szczególnie o 24 albo o 3. No i duch. I to przegrana.
Wygrana chyba. Dobra, mam wszystkie gemy, uciekam. Ten, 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 ten. Ten, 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 ten.
Tyn, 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 tyn.
Ja i to, i ja no.
Dobra, widzowie, oczywiście wygraliśmy, więc
A my jesteśmy Sigmy.
pozdrawiam serdecznie.
My jesteśmy Sigmy. Nie ma większych Sigiem ode mnie, od Patryka.
Widzowie, jeżeli zostawicie pod tym odcinkiem 81 lajków, to kupuję to za 6 stów. Oczywiście żartowałem. <laughs> Kim by tu zagrać? Nie wiem, może kitem. Aha, my w sumie sobie w ranking. Co?
A jeżeli zostawicie 100 subskrypcji do, albo nie, 150 subskrypcji do końca roku, to ja przyjeżdżam do spoconego Mikiego i nagrywam jakiś dziwny odcinek.
Już. What the hell? Dobra. Widzowie, to jest nasza ostatnia prawie gra.
Jakiś bardzo taki dziwny. Może pokażemy twarz, ale raczej jest na to 0,01%.
Dobra, tak jak mówiłem przed chwilą, że to jest nasza prawie przedostatnia gra. Więc jeszcze jakieś 3-4 gierki zagramy. I ten.
Koniec odcinka. No szkoda, bo mi się nie chce z wami żegnać widzowie.
XD.
Ale
Kickflip, backflip, dup flip.
kręcimy. O kurde, o kurczaczki. O nie. 70 HP.
Kto? A.
Ja.
Nie, Dary miał 70 HP, co ty gadasz?
A, no, pomyliło mi się. No widzowie.
Kickflip, backflip, goof flip.
No to dobrze, no. O, i zamknięty. Urugwaj. O kurde. W ostatnim momencie zdążyłem to postawić. Nie wiem nawet po co, jak już wygraliśmy.
Bierz ostatni gem i spierdzielamy.
Ja zbiorę.
Uciekamy, nie?
No, bo tak.
Nie.
Zamknęli się we własnej pułapce.
Nie, stary. Uciekaj, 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 uciekaj.
I uciekł.
No chyba ty. Wygrali.
Wygraliśmy.
Więc tak, jeszcze dwie gry, tak myślę, zagramy. O, brązowy 3 XD.
O, ale rund. Ej, chłopie, jedna za 1000 i raz, dwa, trzy za 500. Ile to będzie? 2500. Raz, dwa, trzy, dwie, aha, dwie nagrody.
Dobra, stary, tak myślę, zagrajmy sobie dla luzu hokeja.
No, sobie tu.
Hokeja. Hokeja. Hokeja sobie zagrajmy i widzowie, pokażę wam sztuczkę z Maple.
Stałem kropki, okej.
Sztuczkę, no.
Sztuczkę. Ale teraz sobie zagram Leonem.
Dobra. Tak dla jej.
Tak, dobra, tak dla jaj.
Jestem, widzowie, po chorobie i dlatego była taka przerwa.
No.
A sztuczka przyjedzie. O nie, ten gość ma na imię English or Spanish. Patrzcie.
Musimy stać w miejscu, English or Spanish.
Ta sztuczka polega... Zaraz jeszcze potem wam pokażę.
A nie!
I ta sztuczka polega na niczym.
Tak.
Zaraz wam pokażę na czym.
Że po prostu... No, ale to od nowa, jak ktoś strzeli gola. I zacznie się od nowa runda.
No.
O,
Dobra, więc tak, zaczęła się od nowa runda.
tak. On to stawia, my jesteśmy tutaj.
Tak. I o, dawaj mi piłkę! Nic nie mówiliśmy.
Aha, chyba że jest rzucająca postać, to właśnie to jest bez sensu.
No tak, bo jak jest na przykład grom, to jest bez sensu.
Tak, albo, ale jak jest na przykład taka Shelly albo Bull,
No to dawaj mi to i patrz.
my sobie stoimy, a jak na przykład zawodnik jest taki, który nie rzuca jakimiś rzeczami, no to po prostu oni stoją, a my po prostu mamy tą piłkę.
Mamy tą piłkę, tak.
No i potem strzelamy.
No i potem strzelamy, no. Wytłumaczenie razy milion, stary.
I śpiewamy, skaczemy przez okno.
100 lat, 100 lat. No jakim cudem?
Jak on to zrobił? To jest 1-1, widzowie.
Jeżeli obronię, to dasz mi tysiaka.
Jak co?
Jak to obronię?
Nie. Jak ja to strzelę, to też mi dwa.
O kurczę. <laughs> Essa. Jak ja teraz strzelę, to dajesz mi 5000 złotych. Jak teraz strzelę, to dajesz mi 5000 złotych.
Strzelić teraz. Puść piłkę.
Jak teraz strzelę. Jak teraz strzelę! Puść to!
Nie.
Dobra, jak teraz strzelisz, muszę ci dać 1 złotych.
<laughs> Nie trzeba. No i co?
<laughs> Dobra, w szkole dam ci 1 złotych, cicho.
I co? I co? I ja się czuję. W szkole, nie?
No, w szkole, no. To oż ty, Grom!
A tak nie jesteś nigdy.
Rozwalił system. <laughs> Grom to ślepy zaułek.
Czekajcie, widzowie, musimy to wygrać.
No nie, nie wygramy tego. O nie, mamy 1 punkt, a oni mają 2.
My mamy dwa.
Ej, w sumie rel. Sorry widzowie, po prostu się pomyliłem.
2 do 0.
Więc tak, zaraz gramy ostatnią grę.
No, wygraliśmy.
I ogólnie to wszystko na tym dzisiejszym odcinku. Nauczyliście się, jak grać Meeple, Oli i Leonem, tak.
Leonem. Jessie. Że Jessie trzeba wbić na 11, nie?
Dobra, więc gramy ostatnią grę Meeple.
To najlepsza rada, widzowie, że Jessie trzeba wbić na 11, bo jest mocna. To jest taka najlepsza rada. Albo...
Typowa narada po prostu.
Tych początkujących, więc tak.
Jak teraz postawisz tą ścianę, to na pewno nie mamy szans.
Tak. No teraz nie mamy na pewno szans, ale żeby zrobić tą sztuczkę, ale patrz to.
Na pewno. Naprawdę, Barley to jest za dobry. Patrz, co oni robią. Patrz. Ja gadam.
No ja dodam. Ja pierniczę.
Nie.
Dobra, stary, oni są tacy skill. Jeszcze nam bramkę strzelam.
No nie Barley.
Jeżeli teraz strzelę z tego trickshota, dajesz mi 100 tysięcy złotych. <laughs>
Lepiej.
Au! Co tu się stanęło?
O, tu. Słyszeliście to na TikToku Spartaka to
Kurde, zamknąłem nas.
Jeżeli słyszeliście na TikToku Spartaka Katowice, to musicie zostawić suba i lajka i komentarz. Jeżeli to słyszeliście. A jak nie, no to też możecie, nie? Dobra rada.
<laughs> Zostawcie tam komentarz, czy lubicie ogórki, czy...
I napiszcie w komentarzu, czy opłaca się wbić, czy opłaca się wbić Leona na 11. No czemu nie strzelasz?
No. No stary, widzisz?
Nie. No.
Nie wiem, stary, ja tak losowo zrobiłem, tak dla jaj, nie?
Dalej.
Dobra, patrz, patrz teraz.
Ja znikam nagle.
Znikasz.
Pojawiam. Kurde, dobra. No i no brawo, nie?
Dobra, widzowie,
Nie, pierdolę.
jeżeli teraz trafimy, to Krzysiu daje mi stówę. Jeżeli teraz trafię.
Nie. To ci gluta dała. No.
Ej, gluta mi dała. Jeszcze to przeżniemy z botami, stary.
Tam obstrzelił samobója. Dzięki.
Teraz wygrasz to, wygrasz to.
Jadłem. Prawie. Dobrze robi, nie zabija.
Podaj! Podaj! Jeee! Widzowie, jesteśmy w kolejnej i...
Oczywiście ten debil musiał zatrzymać nagrywanie w tym momencie, jak on strzelał gola i wygraliśmy. Bo on musiał wyłączyć, no i...
Stary no, co ty robisz?
Brawo. Ty. No ja idę na nich, a ty bierzesz jakieś postacie Oli, Sroli, coś.
No Oli stroli coś, on jest dobry.
No.
Widzowie, jeżeli napiszecie pod tym odcinkiem, że Oli jest dobry, to udowodnijcie Patykowi, że Oli jest dobry.
To jest znak. Patrz, Leon znika i co? A on już mówił moje imię, ja mówiłem, że nie, no i...
A on ma na imię Mikołaj.
Więc tak, widzowie. Kolejny odcinek, jeżeli wbijecie pod tym chociaż 5 lajków, albo 10, albo 15, jutro wlatuje kolejny odcinek.
Gdzie mniej możemy wam zrobić, nie?
No, nawet 0 może być, widzowie, wleci.
Dobra. On nazywa się Mikołaj, żeby nie było, że on mówił moje imię, a jego nie. Ale chociaż jego już chyba znacie.
Aha, czy my przed chwilą zagraliśmy właśnie kolejną grę?
No.
Czy ja jestem ślepy?
Czy co?
Piłka, piłka, piłka. Więc tak, widzowie, przegraliśmy tą grę, jestem teraz tego pewien.
Nie wiem.
Są to jakieś bazy astrale. Ale kto głosuje, że Buzz Astral powinien dawno wylecieć z Brawl Stars? Teraz podnosi rękę. Ja podnaszam rękę, podniosę, Kurde, nie wiem jak się wysłowić.
Zabierz buza w kolejnej rundzie. Zabierz buza w kolejnej rundzie, żeby było sprawiedliwie.
Kogo?
I powiedz, buza.
Stary, Buzza Astrala nie ma już.
Dobra, buz powinien wylecieć z Brawl Starsa.
Nie no, Buzz jest dobry.
Czemu to przed chwilą mówiłeś?
No, Buzz Astral, stary.
A, no to masz rację, to powinien.
Poczekaj. Pokażę coś widzom. Jeżeli ktoś z widzów ma oto takiego skinka do Surge'a, zostawia teraz subskrypcję i lajka.
A jeżeli ktoś ma takiego, to też zostawia subskrypcję i like.
No.
Jak ktoś ma takiego skina, to już naprawdę musi 5 zostawić.
No, XD.
Czekajcie. Jest ta piąta.
Dobra.
I teraz, stary.
Widzowie, teraz ostatnia gra, widzowie.
I potem będziemy musieli zagrać ponownie i potem ostatnia gra.
Mhm.
Kurde, no.
Więc tak, widzowie, jak widzicie, tu jest jakiś Armagedon po prostu. Dosłownie Armagedon. A w tym Armagedonie ja właśnie nie strzelam bramki. Chłopie, ty tam rzucaj.
Tu w każdej na hiperce naprawdę jest tyle ognia, że możecie się spalić.
Rzucaj. No, rel. No bo kurde, ty miałeś, chłopie, hiperkę do odpalenia. A ty se, kurde, coś zrobiłeś.
Ja ciągle mam.
Ja robię stary kickflipa i zdobywamy 2 punkty.
Zaraz to strzeli. No i co strzelił? I co? Ja jestem...
No i po zabawie. O kurczę, widzowie, ta Penny jest mocna. Tylko tyle powiem.
Jeżeli ktoś z was grał w jakiejś naszej rundzie i nas widział, to niech zostawi subskrypcję i komentarz, że grał z nami.
O, widzowie, a ja teraz wbijam kolejną bramkę. Poczekaj.
Jest.
I tak oto właśnie wygrywamy jednym punktem.
Odcinek!
No.
Wygrywamy to!
Więc widzowie, odcinek pod tytułem Wygrywamy to, nie no XD. Jutro wleci kolejny odcinek nad ten kanał. Patyk, pożegnaj się.
Dobra, no widzowie, było fajnie, naprawdę mi się podobało. I pamiętajcie, może będę youtuberem, ale to wam powiem. Może za jakiś miesiąc. Zobaczymy jeszcze. Żegnam się z wami. Narka!
Więc tak samo jak Patyk, ja chcę odpowiedzieć wam, trzymajcie się, zdrowi bądźcie.
Patyk, jest.
No i życzę wam dużo zdrowia, pozdrawiam serdecznie, no. I do jutra, bo jutro nagrywamy, do jutra, jutro nagrywamy kolejny odcinek.
Spokojnego i Patyk.
Więc elo.